Materializm, jak sobie powiemy i jaki jest temat tego filmu, polega na tym, abyśmy całkowicie odeszli od duchowości. Nie chcę krytykować tutaj naukowców i osób, które w to wierzą, ponieważ tak jak mówię, no ten materializm działa i dla osób, które no nie doświadczyły niczego duchowego i w ogóle nie są w tej duchowości, to ten system jest całkowicie sprawny, mogą w nim żyć, mogą również mieć w nim jakieś tam moralne zasady. Jednak, jak mówiłem w poprzednim odcinku, te globalne elity wywodzące się z tajnych stowarzyszeń są cał- na całkowicie przeciwnym tutaj biegunie i one wierzą we wszelkiego rodzaju metafizyczne rzeczy, ich doktryny opierają się na duchowości, ezoteryce i tak naprawdę to wprowadzenie globalnego materializmu może mieć na celu oddalenie nas od duchowości i zamknięcie nas w pułapce materializmu. Ponieważ my jako istoty, tutaj jako świadomość, jako duszę mamy ogromną moc.